Hej, tu renowacja felg CNC.pl. Tym razem felgi Haxer w rozmiarze 20 cali, utlenione, porysowane. Tak wyglądały. Tutaj po chemicznym usunięciu powłoki lakierniczej, przed obróbką i przed napylaniem i napawaniem ubytków. Tutaj felga w kolorze Black Piano już przygotowana pod toczenie diamentowe CNC frontów i efekt końcowy. Felga po napyleniu, prostowaniu, gotowa do lakierowania perłowym lakierem bezbarwnym. Jeśli chcesz przeprowadzić renowację swoich felg, chcesz, żeby nabrały nowego blasku, zapraszamy do skorzystania z naszej oferty. Renowacja felg CNC.pl, u Jawora 97 200 Tomaszów Mazowiecki, ulica Zacisze 20. Życzymy dobrego dnia. Do zobaczenia. Hej!